O, mamy tutaj jałoszeczkę. Świeżo wycielona krówka. O ta się ocieliła. Już trze trzeci cielak, czwarty cielak w tym tygodniu. Od trzech krów. No ta zdrowa dość. Jedna miała bliźniaki. Parę, chłopca, dziewczynę. Byczek, jałoszka. Druga tutaj, o ta co stoi, to cielak od razu zdechł. Czyli jest trzy jałoszki i trzy wycielenia. Y, trzy cielaki, no, nie jałoszki. No. <clears throat> Już jakiś żwawy? Żwawa jałoszeczka. O, sokać chce. Mleka, masz. O. Co, nie ma mleka? Nie ma mleka. Z palca mleka nie naciągniesz. O. Oś, oś. Bo mi rękę zjesz. Bo zjesz mi rękę. Nie wariuj. Co, jed jednak? Z palca się nie napijesz. Joj, oj, oj. Oj, oj. Grunt, że zdrowa. Dobra, starczy, bo mi palce pozjadasz. Oj. I to jest cud natury. Godzina czasu i chodzi jak wściekłe. O, zaraz mi nogę zje. O. I tak to wygląda. Ona tutaj po korytarzu chodzi, bo czeka na swoją miejscówkę. Yy, musimy miejsce zrobić. Cielaka starszego wyrzucić z pomieszczenia i ją tam wrzucić. O, za mną pójdzie. O, idzie. I ona będzie teraz za mną chodzić. Zobaczcie. Cofam się. I już, i już zawraca.
Nie, tam nie wolno. Tam nie wolno. Chodź tu. Chodź. Chodź. Chodź tu, tam nie wolno wchodzić. Bo oni cię zaraz tam zgniotą. Chodź. Chodź tu. Chodź tu. O, chodź. O, i tu zaraz. Zobaczcie, jak za mną chodzi. I zawróci się? Powinna się zawrócić. O. I zaraz wam powiem dlaczego. I teraz też się powinna zawrócić. Zaraz. Jeszcze trochę słaba jest. Chodź. Chodź. O. I ona będzie teraz tak za mną chodzić. Z tego względu, że dałem jej po palce po, posokać i myśli, że jestem jego matką. <clears throat> I będzie tak chodzić. O. I będzie za mną chodzić. O. Widzicie? Wystarczyło tylko palce dać jej posokać i już. Trzeba ją będzie uczepić tak na krótko, na razie. Żeby gdzieś nie, nie weszła tam, gdzie nie potrzeba. Chodź, idziemy tam. Chodź. Chodź. Sz, sz, sz. Chodź. Mecia, Mecia. Chodź. O, widzicie? Jak śmiga.
I tak to wygląda. Zaraz ci jakiegoś sznurka przyniosę i czepimy cię. I później pójdziesz do, do kojca, do iglo. I teraz mnie nie odpuści. Tak się prezentują.